Została przedstawiona propozycja ze strony zarządu do negocjacji. Pan minister Gawęda ją sprecyzował, także myślę, że za chwilę Państwu przedstawi. Rozmowa przebiega w takiej atmosferze, że jestem przekonany, że zakończy się dzisiaj pozytywnym rezultatem. Myślę, że z jednej strony te propozycje, które zostały przedstawione, znajdą zrozumienie. Problem jest jeszcze w tej chwili właściwie w sposobie zapisania, w jaki sposób mają być sformułowane i jakie mają być co do tego gwarancje, więc w moim przekonaniu jesteśmy na dobrej drodze.
Bardzo szeroko i wnikliwie została przedstawiona przez zarząd sytuacja, również te aspekty związane z uzyskaniem w tym roku jeszcze i wyników produkcyjnych, i sprzedażowych. Jest to gwarant tego, że spółka będzie realizowała do końca założone plany techniczno-ekonomiczne w poszczególnych zakładach i kopalniach, a w związku z tym również została przedstawiona propozycja i wniosek do zarządu, by przeanalizować możliwość dodatkowego funduszu premiowego. Ten fundusz premiowy został określony na poziomie 44 milionów złotych. Zarząd i przewodniczący Rady Nadzorczej taką propozycję zaakceptował. Ta propozycja została przedłożona stronie społecznej. Strona społeczna poprosiła teraz o 10-15 minutową przerwę, by jeszcze przeanalizować sposób i możliwości jakby wypłacenia tego dodatkowego wskaźnika premiowego.
Dla zarządu Polskiej Grupy Górniczej najistotniejsze jest to, żeby zachować ciągłość produkcji do końca roku, tak jak powiedział pan minister, celem realizacji tych planów, które są przez zarząd założone, no i zarabiania pieniędzy, tak jak do tej pory. Więc rzeczywiście czekamy na rozstrzygnięcie po stronie, w zasadzie stronie społecznej, bo my zdeklarowaliśmy jako zarząd, jakie możliwości spółka w tym obszarze posiada.
Należy również dodać to, co pan prezes mocno też podkreślił na spotkaniu i co wszystkich zadowala, że to nie uszczupli inwestycji i robót przygotowawczych, czyli tych działań i zadań, które gwarantują dobre funkcjonowanie w przyszłości całej spółki i wszystkich kopalń.
Korzystając.
To jest również bardzo istotne i to należy podkreślić.
Czyli jeśli chodzi o podwyżki na przyszły rok, to rozumiem, na razie nie było rozmowy, tak? Tylko mowa o tych premiach, a te dopłaty do
Państwa, po zakończeniu rozmów zejdziemy i będziemy.
Po zakończeniu
dniówek, czy to jest temat?
Po zakończeniu generalnie my zmierzamy do tego, żeby nie pogarszać sytuacji, czyli nie pomniejszać wynagrodzeń naszych pracowników w przyszłym roku i co do tego nie ma wątpliwości. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie wynagrodzeń, podwyższenia wynagrodzeń na kolejne lata, no to po zatwierdzeniu i po przygotowaniu planu techniczno-ekonomicznego i biznesplanu na kolejne lata i po uzgodnieniu, bo musimy pogodzić jakby dwa interesy. Z jednej strony plan inwestycyjny, a z drugiej strony interesy i dążenia naszego interesariusza, jacy są pracownicy. I o tym dzisiaj rozmawialiśmy.